Gość Radia Express FM.
Dzisiaj naszym gościem jest pan Sebastian Chmura, dyrektor Teatru Prowincja z Mikołowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiajmy sobie na początku na temat teatru. Co to jest za teatr, gdzie macie swoją siedzibę i generalnie jak on powstał?
Teatr powstał 2 lata temu. Teatr nasz nie ma swojej stacjonarnej sceny. Gramy na deskach teatrów, domów kultury i kościołów w całej Polsce.
Jak to było? Grupa zapaleńców się zebrała i chciała stworzyć teatr. Profesjonaliści, czy to są bardziej amatorzy? Jak to wygląda?
To są jak najbardziej profesjonaliści. W pewnym momencie taki pomysł mi przyszedł do głowy, żeby stworzyć teatr. Miał to być teatr taki półamatorski, który grałby od czasu do czasu jakieś sztuki głównie dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów. Jak zaczęliśmy robić te przedstawienia dla szkół, okazało się, że no chcemy iść dalej. Chcemy robić już bardzo profesjonalnie teatr dla młodych i dla dorosłych. Stąd powstały pomysły nowych produkcji. W ubiegłym roku teatr wyprodukował przedstawienie pod tytułem Santo Subito. Drugim przedstawieniem było przedstawienie pod tytułem Zemsta prawdziwa historia. W tym roku będą 3 premiery. Z 28 lutego będzie premiera Katynia w tył głowy. Na wiosnę będzie Katynia o księdzu Popiełuszko. Jeszcze będą Cuda Maryjne, będzie to przedstawienie oparte na faktach uzdrowień, które się za przyczyną Matki Jasnogórskiej zdarzyły.
Silnie taki emocjonalny repertuar.
Tak, teatr, w związku z tym, że tworzą ludzie ten teatr, tacy, którzy bardzo głęboko wierzą w Boga i czujemy w sobie taki patriotyzm, nie tylko lokalny, ale taki narodowy. Tworzymy taki teatr. Nasz repertuar jest głównie katolicko-chrześcijańsko-patriotyczny. Na przyszłe lata planujemy w każdym roku przynajmniej 3 produkcje. Zaczynamy już pracę przygotowania do przedstawienia o rotmistrzu Pileckim, o cudzie nad Wisłą, o kardynale Stefanie Wyszyńskim. Także będą to opowieści w naszych przedstawieniach o ludziach wielkich naszego narodu i o wydarzeniach, które są ważne dla nas, Polaków.
Czy to są tylko spektakle wystawiane w regionie tutaj na Śląsku, czy jeździcie z nimi po całej Polsce?
Jeździmy po całej Polsce. Jeździmy po całej Polsce, tak jak powiedziałem, gramy w kościołach. Zagraliśmy już w kilkuset kościołach. Gramy w domach kultury w różnych miejscach na prowincji. Gramy też w teatrach i w scenach takich jak na przykład 28 lutego w Operze w Bytomiu. Wszędzie tam, gdzie docieramy, gdzie jest możliwość, gdzie jest miejsce, gramy. Pocieszające jest to, że tam, gdzie zagramy, ludzie już oczekują na następne przedstawienie. Także będziemy wracać z kolejnymi przedstawieniami do tych wszystkich sal i scen w całej Polsce.
Macie już taką zgraną ekipę, stałą ekipę, która się nie zmienia. Ludzi, którzy tworzą Teatr Prowincja?
Tak, w tym momencie już mamy taką stałą ekipę, mamy ludzi, którzy do nas piszą przedstawienia, mamy ludzi, którzy reżyserują te przedstawienia, mamy aktorów, którzy na stałe tylko i dla nas już w tym momencie mogą grać. Oczywiście też wspieramy się jeszcze aktorami, którzy są zatrudnieni na innych scenach, ale w niedługim czasie planujemy, że będziemy mieli dużo więcej tych aktorów, którzy będą zmuszeni wręcz grać tylko i wyłącznie dla nas, dlatego że będziemy tak dużo grali, że nie będą mieli czasu na to, żeby występować dla innych teatrów.
A jakieś widoki na stałą siedzibę, gdzie byście mogli wystawiać ciągle swoje sztuki, która by się stała notabene domem Teatru Prowincja, bo siedzibę macie jako tako w Mikołowie, no ale w siedzibie trudno jest wystawiać sztuki.
Teatr Prowincja, nazwa nie wzięła też się znikąd. Przede wszystkim chcemy grać dla prowincji, bo w Katowicach, w Krakowie, w Warszawie, w Poznaniu i w wielkich miastach ludzie mają dostęp do teatru i w każdej chwili sobie mogą iść na przedstawienie, jakie tylko chcą. Ludzie na prowincji mają troszeczkę utrudniony dostęp do teatru. Jeżeli chcą, to muszą czasami pokonywać 100, 200 albo i więcej kilometrów. Dlatego też postanowiliśmy, że wracamy tak jakby do korzeni, czyli taką główną sceną to jest kościół. Ale nie tylko kościół, są też domy kultury i inne sceny, ale głównie na prowincji. Po prostu chcemy dać dostęp ludziom na prowincji do teatru, dlatego też nie myślimy w tym momencie, żeby budować jakąś swoją stacjonarną scenę. Idziemy w tym kierunku, żebyśmy to my dojeżdżali do widza.
No ale Bytom nie jest znowu taką prowincją. 28 luty, Katyń w tył głowy, Opera Śląska w Bytomiu. Dlaczego akurat Bytom?
Znaczy jedno drugiemu nie zaprzecza, to nie jest tak, że w dużych miastach też w ogóle nie będziemy grali, bo oczywiście w dużych miastach też będziemy pokazywali swoje przedstawienia. Opera Bytomska jest doskonałą salą, którą braliśmy pod uwagę na premierę tak ważnego wydarzenia, jak przedstawienie o tak ważnym wydarzeniu w naszej i tragicznym zarazem wydarzeniu w naszej historii. Dlatego też poczyniliśmy rozmowy z dyrektorem Opery Bytomskiej. Współpraca nam się dosyć dobrze ułożyła i układa i w takim miejscu jak opera będziemy robić premierę, ale w innych miejscach, mniejszych o wiele miejscach, w domach kultury zaczynamy robić pokazy przedpremierowe i po premierze bytomskiej też, tak jak mówię, będziemy grali w wielu miejscach w Polsce na prowincji.
Ta premiera w Bytomiu będzie taka duża, tam będzie się dużo działo.
Będzie się dużo działo, jest zaproszone dużo mediów, są zaproszeni rodziny katyńskie. Dzięki rodzinom katyńskom też do przedstawienia zostało wykorzystane dużo tekstów oryginalnych, na przykład fragmenty listów oryginalnych, które zachowały się z Katynia, od ludzi, którzy po prostu tam zginęli. Będą politycy, będą księża, będą dziennikarze, no będzie mnóstwo ludzi i z IPN-u, i z różnych stron Chcemy dotrzeć do tych wszystkich ludzi, do których to dotyczy, a dotyczy tak naprawdę do każdego Polaka, także zapotrzebowanie jest tak duże, że w pierwszym dniu premiery mamy wszystkie miejsca zapewnione. Na drugi dzień, 1 marca, zostało jeszcze kilka wolnych miejsc, także bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych do Bytomia.
A gdzie będziecie jeszcze wystawiali tą sztukę Katyń w tył głowy? Macie już konkretne plany małych miejscowości, w których się pojawicie?
W przyszłym tygodniu gramy w więzieniu w Strzelcach Opolskich. Jest pokaz przedpremierowy dla więźniów, pokaz przedpremierowy w Domu Kultury w Kluczach, w miejscowości w województwie małopolskim. Mamy pokaz przedpremierowy w kościele Świętego Mikołaja w Borowej Wsi i będzie jeszcze kilka takich pokazów przedpremierowych w mniejszych miejscowościach. Po premierze zaczynamy już jeździć po całej Polsce, właśnie też i w kościołach, i na innych scenach innych domów kultury i teatrów. Dokładnie gdzie i kiedy zapraszamy na naszą stronę teatrprowincja.pl. W zakładce repertuar są podane daty i miejsca, w których będziemy występować.
Jeszcze tylko przypomnę, 28 luty, premiera spektaklu Katyń w tył głowy. Dzisiaj naszym gościem był pan Sebastian Chmura, dyrektor Teatru Prowincja z Mikołowa. Dziękuję za rozmowę.
Do usłyszenia.